Powiedzieć.
Z tych uwag przez Pana przed chwilą wyrażonych wyłapałem taką, która nawiązuje do pytania, które chciałem Panu zadać. To jest taki paradoks. Co prawda Pańska książka, inne pańskie teksty w tym obszarze się poruszały. Książka bezpośrednio tego problemu nie dotyka, ale pańska wypowiedź tego dotknęła. To jest właśnie kwestia Białorusi i moje pytanie dotyczy tej tego politycznego linoskoczka, który no, na tej linie skacze w tak przedziwny sposób, że wydawać by się mogło, że no nie tylko jest ciężarem dla własnego społeczeństwa, ale też chroniąc swoją władzę staje się ciężarem dla Putina, mowa o Łukaszence. Jak tutaj pan wyobraża sobie poprzez własne doświadczenie właśnie przyszłość w tej sytuacji już nie tyle rosyjsko-ukraińskiej, co rosyjsko-białoruskiej?
Och, bo my możemy próbować tylko budować jakieś scenariusze. Jeżeli miałbym zbudować taki najbardziej, czy zasygnalizować taki najbardziej optymistyczny, to powiedziałbym, że mam nadzieję, że Ukraińcy, jeszcze wrócę jednak do Ukrainy, wygrają wojnę i że wydarzą się rzeczy, które trudno było sobie wcześniej spodziewać, bo Ukraina została dostrzeżona, że chociaż bardzo trudna i na pewno nie tak szybka, jak sobie wyobrażają to Ukraińcy, ale akcesja do Unii Europejskiej będzie w jakiejś perspektywie możliwa, tak czy inaczej, że uzyska wsparcie gospodarcze oraz wreszcie upora się z korupcją, która była gigantycznym problemem w Ukrainie i że to się stanie. Białorusini, że jednak w związku z tym, z turbulencjami też rosyjskimi, w związku z tym, że Łukaszenka nie będzie miał wsparcia ze strony Rosji, będzie w stanie zbudować też nowe państwo, które będzie państwem bardziej wolnym i okaże się, że jest to jakiś przykład jakiejś nadziei, że się da. A Rosja, że będzie jednak też państwem, które będzie musiało płacić cenę za te haniebne rzeczy, które się wydarzyły, ale że okaże to się konstruktywne i że w pewnym momencie przerobi swoją winę, tak jak to zrobili na przykład w pewnym momencie Niemcy. To jest moje marzenie. Nie powiedziałbym, że to jest scenariusz bardzo prawdopodobny, niestety pewnie mało, ale jakoś możliwy i to jest moje marzenie, które gdzieś pomimo tego mojego pesymizmu we mnie pozostało. Są możliwe niestety też inne opcje. No Łukaszenka być może miał po prostu farta, może jest naprawdę farciarzem, dlatego że wydawało się, że mając taką krew na rękach i robiąc takie rzeczy, że naprawdę trudno sobie wyobrazić, żeby on dalej funkcjonował, nawet nie tylko z powodu protestów oddolnych, ale wydawało się, że Putin to po prostu wymieni. No ale Putin właściwie w tej chwili kto? Putin Na ile w ogóle podejmuje decyzję, gdzie jest Putin, na ile w ogóle będzie się teraz tym zajmował i czy nie straci tej władzy. No to są wszystko rzeczy, których teraz nie wiemy. Trudno mi sobie wyobrazić funkcjonowanie Łukaszenki bez Putina, chociaż trzeba powiedzieć, że on ma albo bardzo dużo szczęścia, albo też zmysł. Wydawało się, że to się już skończyło, że się przejechał, to znaczy, że nie da się ciągle lawirować, że Białoruś została wchłonięta i że na jakiś czas to jest po prostu koniec tego kraju, jego w miarę niezależnego funkcjonowania, chociaż i tak w państwie autorytarnym. No ale teraz po raz kolejny jednak bardzo dużo zależy od tego, co wydarzy się w Rosji.
Ale czy nie zaskoczyła pana ta umiejętność lawirowania i też mimo tego mega represyjnego systemu białoruskiego, jednak taka platforma łączności ze społeczeństwem, to znaczy nie podjęcia decyzji o działaniach zbrojnych u boku Federacji Rosyjskiej przeciwko Ukrainie?
O tyle mnie nie zaskoczyła, że Łukaszenka robił te rzeczy wcześniej przez cały czas. To znaczy, że on nawet do wewnątrz, to lawirowanie polegało na tym, że w momencie, kiedy dokręcał śrubę represji politycznych, to z kolei poluzowywał gospodarczo, liberalizował gospodarkę, albo odwrotnie, czyli w momencie, kiedy robił porządek z gospodarką, zamykając też ludzi za przestępstwa gospodarcze, to z kolei odpuszczał w sferze tej politycznej czy dziennikarskiej na przykład. Więc w tym sensie to, co robi, nie jest czymś nowym. To lawirowanie pomiędzy wschodem a zachodem też nie jest czymś nowym, aczkolwiek wydawało się, że po tym, czego dokonał i po tych ostatnich wyborach, których świat nie uznał, wydawało się, że on już nie będzie w stanie. No teraz właściwie rozgrywa te rzeczy głównie z Putinem. No i teraz pytanie. Być może to oznacza jednak słabość Putina, że nie był w stanie. Ja myślę, że za dużo rzeczy się, że nie był w stanie przywołać go do porządku. Że za dużo rzeczy wydarzyło się naraz, żeby teraz otwierać kolejny front.
A wracając do pańskiej książki, do opowieści związanej z tym kresem imperium, z tą próbą widzenia świata poprzez okulary obywatela Federacji Rosyjskiej, Rosji i nieumiejętność rozróżnienia, że tutaj na zachodzie, na południowym zachodzie wyrasta zupełnie inne państwo, że to jest, Ukraina jest czymś innym niż Rosja, to jak pan patrzy teraz na konsekwencje tych niespełna 2 miesięcy wojny, czy można powiedzieć, że to jest już zupełnie inaczej uformowany, inaczej ukształtowany naród, jakim jest Ukraina, no i te Te relacje od tego 24 lutego, bez względu jak to się wszystko potoczy, rosyjsko-ukraińskie, ukraińsko-rosyjskie będą już absolutnie inne.
Oczywiście, że będą absolutnie inne. Cieszę się jeszcze, że pan powiedział o tym zakładaniu okularów i patrzeniu przez ludzi z zewnątrz, bo ja to przez całe swoje życie staram się robić, czyli opisywać tę rzeczywistość i wchodzić w świadomość i Rosjan, i Ukraińców na tyle, na ile jestem w stanie, w taki sposób, żeby nawet w momencie, kiedy ten tekst do nich dotrze, żeby oni siebie w nim rozpoznali, żeby nie uznali, że jest to bardzo powierzchowne, żeby to było w jakiś sposób empatyczne, żeby spróbować zrozumieć te motywacje, nawet jeżeli w głębi serca my się z nimi nie zgadzamy. No z tego powodu też ten warsztat mojej pracy bardzo długimi wywiadami, też biograficznymi, rozmową o całym życiu, zanim dochodzimy do tego, do czego chcielibyśmy dotrzeć. W warunkach wojennych to wyglądało trochę inaczej, co prawda. Na Donbasie okazało się, że tak po prostu już się nie da, że wojna jest tak koszmarna, że dominuje wszystko. Ale wracając do tego, jak te relacje mogą dalej wyglądać. No właśnie w związku z tym, co powiedziałem, czyli że wojna wywraca świat do góry nogami, że wojna rozbija ci, nie chodzi tylko o traumy fizyczne, ale to są rany, które w tobie zostają. Część ciebie, jak mówią bohaterowie, po prostu umiera. Część tego pokolenia, czy w tym pokoleniu, część ich życia po prostu umarła. Rozbija ci to świat religii, duchowy, sensu życia, strukturyzowania biografii. Bo wojna jest niewytłumaczalnym złem. Możemy powiedzieć, jakie czynniki do niej prowadzą, ale okazuje się, że to są demony, które w nas są i które sprawiają, że nagle budzisz się w zupełnym mroku. I tego rodzaju doświadczenie sprawi, że Ukraińcy nigdy nie będą patrzeć na Rosję tak, jak część z nich patrzyła do tej pory, albo co więcej, że część tych osób, tak jak jeździłem po Donbasie, która wcześniej nie deklarowała silnej identyfikacji ukraińskiej, no przecież moi bohaterowie Szugi, z którymi ja dalej jeżdżę, po tej strefie frontowej też i z którymi rozmawiam w Kramatorsku i Słowiańsku, to są protestanci, którzy byli pacyfistami w ogóle w Związku Radzieckim, byli przeciw wojnie, ale oni mówili mi, że oni czuli się obywatelami byłego Związku Radzieckiego, raczej w taki sposób najczęściej. No więc do tego już nie ma powrotu absolutnie. Nie ma powrotu do oglądania rosyjskich kanałów, nie ma powrotu do dylematu, czy będziemy jeździć w pracy do Moskwy, żeby sobie dorobić, czy na zachód, czy będziemy latać na wakacje na wschód, czy na zachód, dlatego że już od Majdanu dla części ludzi stało się jasne, że to jest wybór To jest już droga w jedną stronę. Albo pójdziesz tu, albo tu. I że Rosja jest po prostu kolonizatorem i to sobie uświadomiono. Rosja sobie tego nie uświadamia, a na Ukrainie jasno to powiedziano. Nie jest jedynym kolonizatorem, natomiast ona jest rozpadającym się imperium, albo raczej powiedziałbym już państwem po tej fazie imperialnej, czego nie przyjmuje do wiadomości, ale nie przyjmuje również do wiadomości, że kolonizowała i że to nie było pokojowe oswajanie, jak się próbuje do tej pory mówić, albo wyzwalanie, co oni do tej pory mówią o ukraińskich miastach.
To zmierzając do końca naszej rozmowy, szukając jakichś takich dalekich odniesień historycznych, które też pojawiają się w tytule pana książki, w takim starojęzykowym źródle, prawda, określenia pewnego stanu pogodowo-naturalnego, to powiedział pan, że pojawia się tam taki rodzaj smuty. W historii mamy do czynienia z tą smutą po Iwanie Groźnym, między innymi, to taki stan zawieszenia pomiędzy jedną a drugą dynastią, co tam się może na tej Rosji wydarzyć. I jeżeli teraz mamy taką sytuację implikowaną wojną, którą nie wiemy, jak ona się skończy, ale tak jak pan powiedział, ona na pewno przewartościowała sposób widzenia jednej i drugiej strony i na pewno ma cechy takiej smuty, takiego stanu zawieszenia. Nie wiemy, w którą stronę to wszystko podążać będzie, ale wiemy, że jesteśmy w bardzo tragicznym i smutnym momencie. To jak te dwa państwa mogą z pańskiego doświadczenia podążać? Bo przedstawił pan tą taką wizję optymistyczną, ale w takiej perspektywie krótkoterminowej, następnych tygodni, miesięcy, roku, co możemy myśleć o Rosji, co możemy myśleć o Ukrainie?
No to może zacznijmy od Ukrainy. Ja obawiam się, że ta wojna, tak jak się zresztą mówi, że ona będzie trwać. Aczkolwiek mam ciągle taką nadzieję, że coś się jednak wydarzy, to znaczy, że te sankcje będą na tyle silne, bo widać, że to się tam sypie. W środku to widzę po nagłówkach, bo ja codziennie jak śledzę nagłówki prasowe i robię takie prasówki na Facebooku, to też widzę, że tych sankcji nie da się ukryć. To znaczy codziennie pojawiają się nowe obostrzenia i codziennie, choć próbuje się mówić przez cały czas, że to Zachód na tym ucierpi, a nie my i że jesteśmy silni i tak dalej, to widać tam panikę, widać bardzo duży lęk, widać bezradność też mediów, które pomimo tego, że są kontrolowane, to nie bardzo wiedzą, jak w ogóle sobie poradzić z tym obrazem i jak go budować.
Więc oczywiście miałbym nadzieję, że ta wojna jednak zakończy się wcześniej. Mówi się, że decydującą bitwą jest bitwa teraz o Donbas, o Kramatorsk i Słowiańsk. To jest straszne, bo wszyscy moi bohaterowie właściwie są stamtąd. Albo z Marinki, bo tam się książka kończy, gdzie w ogóle, która podobno w ogóle tam już budynków nie ma. Ci ludzie, z którymi rozmawiałem, te rzeczy, które opisywałem, no ci, do których mam dostęp na Facebooku, to wiem, że żyją i że mają się, no trudno powiedzieć, że dobrze, ale że jeszcze funkcjonują w miarę, starają się normalnie funkcjonować, łącznie z moim, no takim powiedzmy głównym bohaterem, czy jednym z głównych, Mikołajem Karpickim, Rosjaninem, który uciekł do Ukrainy w związku z tym, że bronił wcześniej mniejszości i on tam dalej prowadzi wykłady online. Tylko tyle, że studenci przerywa im w trakcie zajęć i przepraszają, przerywa im internet, dlatego że albo są w piwnicy, albo dlatego, że był ostrzał. Więc to w takiej sytuacji teraz jesteśmy. To wiele, wiele zależy oczywiście tutaj od wydarzeń militarnych, od powodzenia ze strony ukraińskiej no, obrony czy walki o ten Donbas, ale tutaj, tak jak się mówi o tym, że wojnę da się przewidzieć do pierwszego wystrzału, to naprawdę trudno jest coś przewidzieć. Można tylko trzymać kciuki albo ja po prostu myślę o ludziach, którzy tam są, myślę o cywilach też w dużej mierze, no, przede wszystkim no, po prostu tych ludzi, których znam i których w tej książce opisałem. No, z Rosją właściwie to samo. Ja niestety nie bardzo wierzę w to, żeby tam w tak krótkiej perspektywie, którą pan zarysował, żeby tam nastąpiła jakaś radykalna zmiana, w każdym razie taka zmiana, którą moglibyśmy jednoznacznie powiedzieć, że jest na lepsze i odetchnęli z ulgą. Ale to jest tylko kwestia mojej intuicji czy moich przeczuć. Staram się tutaj nie robić sobie nadziei, abyśmy byli pozytywnie zaskoczeni pomimo to.
Dziękujemy bardzo. Naszym gościem dzisiaj w Śniadaniu z Mistrzem był pan Jędrzej Morawiecki, autor książki, którą chyba każdy, kto interesuje się tą historią problemów ukraińsko-rosyjskich, powinien teraz właśnie przeczytać, książki Szuga, Kraj po Imperium. I mam nadzieję, że danym nam się będzie spotkać w realu w szkole.
Bardzo chętnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.